Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was do Nadleśnictwa Włocławek, a konkretnie do rezerwatu Kulin. Co tam się będzie działo, co my tam zobaczymy? Chciałabym Wam pokazać gorejący krzew Mojżesza i odpowiedzieć na pytanie, czy aby na pewno ta roślina no, dokonała samozapłonu przed Mojżeszem, ale może to na koniec. Zacznijmy od samego rezerwatu, gdzie on się znajduje. Znajduje się on na skarpie nad Wisłą, niedaleko Włocławka. Jest to rezerwat przyrody, bardzo piękny, bardzo zróżnicowany, jeśli chodzi o teren. Znajdują się tam wąwozy, skarpy, liczne zapadliska. Bardzo ulubione jest to miejsce na przykład zimorodków, również ptaków drapieżnych jak, jak sokoły, jak bieliki. Także może zaobserwujecie, jeżeli tam pojedziecie. Ale to miejsce w momencie, kiedy jest takie zróżnicowane, jeśli chodzi o teren, to również występuje taki charakterystyczny mikroklimat, który sprawia, że rozwija się roślinność stepowa. Nie tylko roślinność stepowa, ale w tym rezerwacie znajdziemy wiele różnych, rozmaitych zbiorowisk roślinnych, które chciałam Wam pokazać. Po pierwsze murawy stepowe, które są charakterystyczne na przykład dla Ukrainy. Tam takie rośliny będą występować. Tutaj na zdjęciu macie ostnicę Jana. Również będą murawy psammofilne. Jeśli nie wiecie, co to jest, to już tutaj pomagam. Jest to roślinność piaszczysta. Również zbiorowiska kserotermiczne. Jeśli oglądaliście wcześniej moje filmy, tam y, mówiłam Wam, że są to rośliny, które lubią bardzo ciepło, a w związku z tym, że ten klimat jest tam taki e, troszeczkę inny aniżeli, w, aniżeli w, na, nizi, na naszych nizinach, e, tam właśnie jest tak cieplutko, pięknie i te, te rośliny mogą tam sobie spokojnie rosnąć. Również e, w rezerwacie Kulin zobaczycie czyżnie. Są to takie zarośla złożone z niskich krzewów. Będzie dąbrowa świetlista, tu już wchodzimy powoli, moi drodzy, w lasy, tak? Będzie grąd niski i na sam koniec może podgórski łęk jesionowy. Łęk, czyli, czyli tutaj mamy zbiorowisko leśne, które lubi troszeczkę wody. Jeśli rezerwat Kulin znajduje się nad Wisłą, no to mamy wodę, więc jak najbardziej tutaj łęk jesionowy, czyli spore, spore zgromadzenie jesionów tam się będzie znajdować. Natomiast ja chciałam Wam powiedzieć o jednej roślinie, o dyptamie jesionolistnym.
Jest to dość charakterystyczna roślina dla tego właśnie rezerwatu, ponieważ tam znajduje się jego największe stanowisko w Polsce. Wszędzie indziej znajdziecie, jak już to tego dyptamu mniej, a tutaj będzie jego najwięcej. Właśnie rośnie na takich murawach kserotermicznych, czyli tych, które lubią bardzo ciepło. Jeśli chcielibyście zobaczyć, jak ona kwitnie, to zapraszam Was tam w okolice maja, początek czerwca. Będzie ona kwitnąć do lipca. Piękne różowe kwiaty. A skąd się wzięła nazwa dyptam jesionolistny, to ten drugi człon, ten polski? Z tego powodu, że liście właśnie przypominają klon jesionolistny. No właśnie, gorejący krzew Mojżesza. To ta roślina również ma taką nazwę i może ją pod nią znacie. Dlaczego tak? Dlaczego tak się nazywa? Ponieważ wydziela olejki eteryczne, wydziela limonen, wydziela kumaryny, pięknie to wszystko pachnie. W czasie upałów jest ryzyko zapalenia, tak? Jeśli chodzi o to, czy na pewno ona się sama, samoistnie zapali, to jeszcze Was troszeczkę wstrzymam. Natomiast jeśli przybliżycie zapałkę z płomieniem, to może dojść do takiego krótkotrwałego niebieskiego rozbłysku, który nie uszkodzi w żaden sposób rośliny. E, możecie ją uprawiać u siebie w domu, tak? Znaczy w domu, w waszym <laughs> ogródku. Jest to roślina wieloletnia, jest to bylina, może być ozdobą waszego ogrodu. Pięknie pachnie, Wam mówiłam, taki cytrusowo-cynamonowy zapaszek będzie. Będzie rosła dość wolno, więc potrzebujecie dość sporo cierpliwości, jeśli chodzi o tą roślinę. I jak już ją zasadzicie, to niech ona zostanie w tym jednym miejscu, ponieważ ma płytki system korzeniowy i bardzo będzie źle znosić przesadzanie. W ciepłe dni może dojść do poparzenia, więc uważajcie przy jej pielęgnacji. Rękawiczki, też długie rękawy jak najbardziej Wam się przydadzą. No i moi drodzy, uwaga na dzieci, tak? Jeśli macie dzieci, to lepiej ten dyptam będzie rósł w miejscach, no, do których dzieci na pewno nie dojdą. No i właśnie, dojdźmy do tego samozapłonu. Jeśli chodzi o nasz klimat, to na pewno do tego nie dojdzie, tak? U nas nie jest aż tak ciepło. Natomiast, no właśnie, czy to aby był na pewno gorejący krzew Mojżesza? Ta roślina nigdy nie rosła na terenie Egiptu, więc ta roślina najprawdopodobniej nie była gorejącym krzewem Mojżesza, ale utarła się taka nazwa przy nim. Na pewno, jeśli przyłożycie zapałkę, taki mały błysk będzie. Mam nadzieję, że przybliżyłam Wam troszeczkę rezerwat Kulin oraz dyptam jesionolistny. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia.